Cześć, witamy w kolejnym odcinku na No Hander. Jak widzicie, za mną stoi nasza Furia. Zdjęte są jej barwy, więc musimy jechać okleić. Jest już prawie gotowa, ruszyła wiosna, więc ostro się przygotowujemy do sezonu. Dzisiaj w nocy wyjeżdżamy do Wrocławia. W tym sezonie oklejamy ją razem z Wrapsterem. Zapraszam na intro, no i pokażemy Wam, jak całe oklejanie i wyjazd do Wrapstera wyglądał. No i właśnie dojechaliśmy do Wrapstera, gdzie wypakowujemy furię. Ja idę się przywitać, no i nadchodzi kulminacyjny moment. Za chwilę będziemy wyciągać samochód, no i oklejać. Idę po Wrapstera. O, cześć.
Siemanko.
Hej.
W końcu. Witam w moich skromnych progach.
Dotarłem, cześć. Cześć, Żulik. Hej. No jesteśmy z furą, yy, także wypakowujemy. Yy, no i co? I chyba zabieramy się za, do pracy. Ja myślę, że myślę, że mamy fajny projekt, tak, taki trochę undergroundowy.
No trochę tego, trochę tego jest.
Już się nie mogę doczekać, jak to, jak to w ogóle wyjdzie.
No zobaczymy, jak to wiesz, na aucie wszystko siądzie, ale zazwyczaj jest tak, że projekt y, wygląda troszeczkę <laughs> gorzej niż w rzeczywistości, więc no ja już jestem ciekaw, też tym projektem trochę pracujemy, bo w sumie my się zgadywaliśmy jeszcze w tamtym roku, co prawda?
Mhm. Dokładnie, dokładnie.
No więc trochę czasu minęło, projekt dopięty, także
No ja właśnie śledziłem wasze realizacje na Instagramie, na YouTubie. Bardzo fajnie to robicie, no więc cieszę się, że moja fura też tu trafia.
no to my się również cieszymy, że możemy dołożyć swoją jakąś cegiełkę i mam nadzieję, trzymamy cały czas kciuki na przyszły sezon, nie? Bo to już niedługo, a słoneczko, jak widzisz, wychodzi.
Super, super.
<laughs>
Pogoda się robi, także co? Chodźmy wypakować.
No to chodź, jestem ciekaw, jak to wygląda.
No właśnie, bo to jest taki całkiem do driftu, tak? Opony są?
No, ale jest tak zrobiony, powiem Ci, yy, nie pro, jak wasze fury, ale takie, yy, wiesz, Formuła Gruz Plus.
Do zabawy. Baza jest. Jasne. A jaki tu jest silnik?
<laughs> Wiesz co, to jest dwa i pół litra, yy, ale M dwadzieścia B dwadzieścia pięć, ale z turbiną.
Mhm. Mhm. I daje radę, nie?
No, z turbiną to ma dwieście dwadzieścia koni. No, tak to sobie wygląda.
A, no kurczę.
Turbinka jest. Jakieś tam zero, dwa i pół litra, zero przecinek cztery bara.
To jest dwa i pół litra, tak? Mhm.
Bez niczego, bez ściągania czapy, tak o.
Mhm, mhm.
Powiem Ci, że ja już przygodę chyba z modyfikacjami tego auta skończyłem i mój mhm. portfel też już powiedział, że starczy, stary.
No tak.
<laughs> Ale dzisiaj nie o mnie, a dzisiaj o twojej furze. Twoje... Chociaż znaczki się nie różnią.
Dokładnie.
<laughs> Pokazuj twoją perełkę. No ma tam o pięć razy więcej mocy niż to.
No pokaż tą lalę. No powiem Ci, że troszeczkę inaczej wygląda niż w mojej. Nie no.
Troszkę się ten...
Trochę się różni.
<laughs> Trochę się różni, natomiast no wiesz, to też już parę, pa, parę lat, bo...
Ja nie robię tego zawodowo.
No
Ty, ty już tak, więc jakby stąd te różnice na pewno, ale fajnie. Fajnie, że B M W.
Słuchaj, no generalnie można powiedzieć jedyny taki samochód na świecie, jeśli chodzi o specyfikację, bo mamy B M W E dziewięćdziesiąt dwa y, z silnikiem y, V osiem z, z Chevroleta Corvette dokładnie.
Od Vetty. Tak jest.
Do tego zrobiliśmy jeszcze strokera, więc silnik ma aż siedem litrów, co robi, robi robotę, nie? <laughs> Robi wrażenie.
No to tak wiesz, po amerykańsku, nie? <laughs>
Dokładnie, dokładnie. Natomiast tutaj mamy klawiaturę, wszystko w zasięgu mojej stopy. Kierownicę obsługuję oczywiście lewą stopą, dlatego ona jest troszkę, wiesz, odsunięta od fotela, żebym tutaj miał swobodny zakres ruchów. Z prawej strony tutaj łopatki, właśnie tymi łopatkami zmieniam biegi i, i tak, do przodu bieg w górę, do tyłu redukcja.
Mhm. Ale w jedną i w drugą, tak? Okej.
No i tutaj jeszcze trochę się dzieje, ponieważ mamy, mamy gaz, hamulec, jak w zwykłym aucie, ale jeszcze nad gazem mam ręczny. Bo zawsze wszyscy się pytają, co z ręcznym w drifcie, no to tutaj jest mój ręczny i też, wiesz, mogę szybko y, gdzieś tam się napędzać, przejść na, na ręczny, gdzieś go podciąć, z powrotem wrócić na gaz, co jest fajne.
Aha, okej. Mhm.
No i tutaj kolejny pedał taki bezpieczeństwa, on jest połączony z pasami i wypinam z pasów.
Aha.
Czyli jakbym chciał sam gdzieś tam wysiąść szybko czy coś, no to, no to się tutaj jestem w stanie wypiąć, więc to jest akurat gaśnica, z tyłu jest jeszcze system gaśniczy.
Wyjść sobie. Okej. A co tam masz za butlę taką? A to jest gaśnica. Mhm.
Nitra nie mamy, bo tak jak właśnie <laughs> mówiłem, że on, on dokładnie, on generuje tyle mocy, że
To chyba za dużo już by było, co? A ile momentu w tym silniku?
teraz jest tysiąc sto pięćdziesiąt, natomiast przy, przy doładowaniu tam pod, pod, jednym, pod jednego bara, no to robi się ponad tysiąc trzysta newtonów.
Mhm.
Także wiesz, a to tak naprawdę nie jest dalej dużo, nie? Jak na motosport, więc jest potwór.
Powiem Ci, że, że zacnie. Ale to, co musisz mi na pewno pokazać, to szybki kurs tego, jak to odpalać.
Odpalania. No i tutaj jest E C U, to jest włącznik zapłonu, tutaj jest pompa, czyli dajemy to, tu się nam zapala, teraz dajemy pompy, więc tutaj ci się pojawi, że jest ciśnienie i teraz tutaj, jak, tutaj się pojawi ciśnienie, jak to włączę, nie?
Pompa. Mhm. Okej. Mhm. Pompy. No.
Tu się pojawiło, nie?
Okej.
No i można odpalać.
No. Aha, tym na dole. No dobra, słuchaj, chłopaki go sobie przygotują, tylko będą musieli uważać, jak go myć, gdyż, ponieważ, no tak jest niezabudowany za bardzo.
Tu jest dosyć krótko ustawiona skrzynia, bo ona jest no, dokładnie.
Nie chciałbym ci tu powodzi zrobić, więc y, zobaczymy, jak on w ogóle, y, wydaje mi się, że on będzie po prostu, bo on nie jest brudny, on jest przykurzony tylko, więc my to sobie wyglinkujemy i podtłuszczamy mikrofibrami i chyba enough.
Jasne. Nie jest właśnie, tam, tak, gdzie niegdzie jakieś...
No nie ma tu za bardzo, słuchaj, my mamy w ogóle to ma, luty, marzec, to mamy właśnie takie piękne, świeże, nowe fury y, z idealnym lakierem, co zresztą <laughs> widać na Mercedesie.
Mhm. No właśnie widzę.
Y, nie wiem, czwarta chyba nasza w rzędzie, y, taka, że nie jest idealny lakier, tylko y, upiększamy sobie.
No tak.
Mamy początek roku upiększania fur. <laughs> No dobra, my wszystko wiemy tak naprawdę.
Mhm.
Y, no i tyle. Zabieramy się za klejenie.
No to jeszcze raz dzięki wielkie, to my uciekamy, no i czekamy na telefon. Już się nie mogę doczekać, żeby zobaczyć, jak wyjdzie.
No trzymajcie się. Ja też nie mogę się doczekać. Jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekaw, jak to wyjdzie.
No hej! Jesteśmy znowu u Wrapstera. Po tygodniu przyjeżdżam po odbiór Furii. Jestem bardzo ciekaw, jak wyszła, bo projekt naprawdę wyglądał dobrze, a na samochodzie musi wyglądać jeszcze lepiej. Mateusz już do mnie idzie, widzę, że samochód jest przykryty plandeką, więc lecimy oglądać. No co, big day.
No, raczej. <laughs> Jak tam?
Wow.
No, <clears throat> po kształtach poznajesz.
No jestem ciekawy bardzo. Tak, powiedz mi, yy, co ty sądzisz, bo właśnie jeszcze nie widziałem właśnie jak, jak wy ekipą tutaj.
Co ja uważam? Wiesz co, ciężki projekt, bo jakby maska się zgrywa z błotnikami, yy, więc tutaj no, było tego pasowania troszkę, bryt duży, nałożyć go i tak dalej.
Mhm, tak.
W twoim poprzednim projekcie było łatwiej, bo maska była jakby kompletnie odklejona od projektu, nie?
Tak, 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 tak.
Więc tam nie musieli, nie musieli, yy, nie wiem kto, tak, pasować tego.
Spasowywać tego, nie?
Tu się staraliśmy najbardziej jak się dało.
Mhm.
Wiadomo, że byliśmy zależni od tego, jak wydruk wyglądał.
Tak, tak, tak.
No, ale no, efekt ocenisz sam. No mi się bardzo podoba, ale nie chciałbym narzucać swojego zdania. Yy, trudnością też było to, że te wszystkie twoje przetłoczenia no nie pomagają, wiesz, że gdzieś tutaj dopasujemy, to się takie napięcie na folii robi, żeby to wszystko, wiesz, przejść tutaj wokół tego.
Mhm. Mhm. No domyślam się. No furia jest, B M K jest szeroka, więc daje, daje tutaj pewnie w tym przypadku trochę wyzwania te techniczne.
No nie było łatwo. No, stary, no furię to my mieliśmy, jak zaczęliśmy bok kleić.
Okej.
<laughs> Dobrze, stań sobie gdzieś tak, żebyś widział może całość.
Dobra.
Yy, ja ci odsłonię i sobie poglądasz, zobaczysz.
Nie no, jest kozak.
No tak jak widzisz, folia wylewana, yy, zadruk yy, lateksowy.
Mhm. Na żywo dużo lepiej niż na, na projekcie, naprawdę.
No wiesz, za, zawsze jest inaczej yy, na żywo, a inaczej na projekcie.
Mhm.
Braliśmy poprawkę na to, że tutaj nerki jeszcze wchodzą, chociaż i tak dalej kawałek zawinęliśmy tą folię, żeby te nerki jeszcze przykryły sobie to wszystko.
Mhm. Tak, tak, tak. Mhm. Mhm.
Jeżeli chodzi o łączenia elementów, no robiliśmy to jak najdokładniej się dało, jak najbliżej się dało, ale tak jak y, mówiłeś, no nieraz są takie tutaj przerwy, że no nie ma opcji, żeby gdzieś tam mega powkładać, żeby jeszcze grafika się zgadzała, nie?
Jasne, jasne. Mhm. Tak, tak, tak. Wiem, wiem, wiem. Jasne.
Także y, wszystko...
Tak, tak, tak. Ale tutaj jakie fajne te przejścia, te wszystkie te X-y, no to tak wiesz, było takie małe, oglądałeś sobie na monitorze, teraz w, w skali jeden do jeden robi naprawdę wrażenie.
Y, tak.
Jest bandzior taki fajny, streetwearowy taki klimat, więc będzie pasować na zawodach do, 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 do stylu driftingowego, także podoba mi się bardzo.
No, mam nadzieję, że troszeczkę szczęścia w tym sezonie nasze oklejenie przyniesie.
Na pewno, na pewno.
<laughs> Także no, będziemy cały czas trzymali kciuki za Ciebie, żebyś tam startował sobie i zdobywał nowe, nowe tytuły.
Świetnie. Dokładnie.
<laughs> Początkowo spasowaliśmy. Rafał mówi, ale zajebiście się udało. A ja mówię, stary, maska nie była dobita.
Aha.
<laughs> I od nowa wszystko, nie? No bo jak maska, wiesz, maska siadła, to wszystkie te jakieś tam elementy też siadły, więc musieliśmy jeszcze raz to wszystko.
Ojej, no to rzeczywiście. Tak, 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 zgadza się. Mhm.
Troszeczkę w... <clears throat> Rafał jak wtłaczał tutaj to przetłoczenie, to trochę ci oponę zjarał, ale nie wiem, czy to tak może być.
Mhm.
Czy...
Może być.
Tak? Trochę się zjarała ta opona.
<laughs> Trochę tak.
<laughs> No. A teraz będzie to zaaplikowane tak, że ile będziesz jeździł z tym zderzakiem, oby cały sezon był cały, to tak to, tak to <laughs> będzie wyglądało.
Dokładnie. Zdecydowanie.
Aczkolwiek z tymi zderzakami to z doświadczenia wiesz, że różnie bywa.
Coś się dzieje, tak.
<laughs>
No spodziewaj się telefonu, że może być w połowie sezonu, <laughs> słuchaj, trzeba zrobić drugi. Więc ten, więc y, rzeczywiście no, to jest drift, sport kontaktowy, więc ta, ten body nie ma lekko, za co za tym, co za tym idzie okleina, ale będziemy zdawać relacje na, na bieżąco.
No. Dobrze, dobrze. No i co, oby cały sezon był taki czyściutki, ładny, wypucowany.
Naprawdę świetna robota, dzięki, że, że mogliśmy ten projekt zrobić razem.
No dziękujemy, że, że mogliśmy się też dołożyć i do, swoją cegiełkę dorzucić.
Dokładnie, super, super.
<laughs>
No i tak jak żeśmy rozmawiali na pierwszym spotkaniu, że mam nadzieję, że do zobaczenia na którychś zawodach.
Będziemy w kalendarzu musieli to sobie uwzględnić, ale też daj znać terminarz, jaki masz, też żebyśmy sobie to mogli wpisać i, i siadam na fotel pasażera.
Mhm, dobra, dobra, dobra. Dokładnie, żebyście zobaczyli, jak Mateusz piszczy na zakręcie.
<laughs> Na wasze, na wasze ręce daję dwie nasze wlepy, sobie nakleicie y, gdzie chcecie y, i no mam nadzieję, że gdzieś tam znajdziecie jakieś miejsce na nie.
<laughs> Dobra, dobra, dobra. Dobrze, znajdziemy na pewno jakieś fajne miejsce.
Ja ci tutaj, o, może żebyś nie zgubił.
O, dzięki, dzięki, zabieram do Krakowa.
No i to już jakby wasza inwencja twórcza, gdzie sobie to umieścicie.
Dokładnie.
Małe, subtelne, także mam nadzieję, że się wpasują w resztę.
Słuchajcie, dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podoba Furia w nowym wcieleniu. <laughs> Mateusz, naprawdę wielkie dzięki za, za naprawdę profi robotę, bo to są te elementy, które, wiesz, przy oklejaniu są najważniejsze, czyli do, dobrze zrobiona folia.
Dzięki bardzo. No musi się ładnie prezentować na zdjęciach, jak będziesz leciał z tymi kołami praktycznie wykręconymi bokiem, chmura dymu i ładne oklejenie.
Tak. Wykręconymi, tak. Ale też na wszystkich przetłoczeniach fajnie dopasowana, ładnie to wygląda, także kurczę, to jest to, czego się spodziewałem.
No to cieszę się.
Yy, Także totalnie polecam Mateusza wrapster, jeżeli chcecie,
Jakbyście chcieli okleić furkę, Wrocław, Kwidzyńska cztery, zapraszamy.
warto się przejechać. Słuchaj, ja jeszcze idę oglądać, yy, a Was zapraszam na kolejny odcinek yy, do, na No Hander. Do zobaczenia.
Trzymajcie się.